Idź śmiało przez życie, miej wesołą minkę, łap szczęście za ogon i duś jak cytrynkę. Taki cytat, wierszyk dostałam kiedyś na pamiątkę z tyłu zdjęcia. Fajny wierszyk, takie banalne słowa, miłe życzenia po prostu. Zapomniałam o nim i niedawno w związku z przeprowadzką te zdjęcie i ten wierszyk wpadł mi do rąk i wywołał uśmiech. I teraz nie wydaje mi się już tylko takimi miłymi życzeniami, takimi banalnymi nawet bym powiedziała życzeniami. Śmiem twierdzić, że jest w nim sporo prawdy, mało tego popartej nawet dowodami naukowymi. Cześć, ja mam na imię Beata, jestem pedagogiem, nauczycielem przedszkola i ogólnie pasjonatem życia. Spróbuję nasz wierszyk rozłożyć na części pierwsze i wyłonić z niego komunikaty, jakie za sobą niosą. Niesie ten wiersz. Idź śmiało przez życie, czyli miej chyba odwagę. Odwaga jest potrzebna do działania, do stawiania czoła wyzwaniom, do tego, by przejść do przodu, jeśli wszyscy dookoła mówią i radzą inaczej. Do tego, by sięgać po więcej, by brać od życia więcej. Tak, do tego bez wątpienia potrzebna jest odwaga. Do tego, by powiedzieć, jestem tu po to, by być szczęśliwym człowiekiem. I dzięki temu dzielić się tym szczęściem i siać dobro, pomimo tego, że nie zawsze to dobro do nas wróci. Kolejna część. Miej wesołą minkę. Czy to znaczy, że mam przybrać dobrą minę do złej gry? Udawać, że jest inaczej i uśmiechać się pomimo tego, że jest źle? Wierzę, że nie do końca o to chodzi w tym cytacie. Raczej by nieść uśmiech dla innych, by nie obarczać każdej napotkanej osoby tym, że jest nam źle albo nie tak w tym momencie. By nasza twarz dawała komunikat pozytywny innym, dla innych, by była łagodna i pełna miłości zarówno dla siebie, jak i towarzyszy naszego życia, na, dla tych, kogo spotykamy na swojej drodze. Miej wesołą minką to może, minkę to może także to, by cieszyć się tym, co się ma, a nie płakać nad tym, czego się nie ma. Dostrzegać dobro i piękno i po prostu uśmiechać się do tego, cieszyć się, radować. Być wdzięcznym za to, że żyję i wykorzystać ten dzień jak najlepiej, jak potrafię. Bo jak powiedział w swojej książce Sharma, jutro to prezent, a nie twoje prawo. Nie wiemy, ile dni, ile miesięcy, lat przed nami. Oby jak najwięcej, czego wam z całego serca życzę. Dlaczego zatem nie zrobić czegoś, by ta wesoła minka miała rację bytu? Dlaczego nie dążyć do tego, by móc obdarzać innych uśmiechem?
Przecież jak mówi kolejny cytat, uśmiech kosztuje mniej niż elektryczność, a daje więcej światła. Zatem posyłajmy sobie uśmiech każdego dnia, rano w lustrze do siebie, potem do bliskich i dalszych. To naprawdę ma moc. Życzliwość i uśmiech dają nam również bardzo dużo, bo wpływają na nasze samopoczucie, na nasz nastrój. Mało tego, potrafią ten nastrój zmienić po to, by spojrzeć na przykład na trudną sprawę inaczej i znaleźć rozwiązanie. Warto spróbować, polecam. Ja posyłam teraz uśmiech dla Was, kochani, dla Ciebie i dziękuję, że mnie w tym momencie słuchasz. Łap szczęście za ogon i duś jak cytrynkę. Bez wątpienia jest w tym sporo prawdy. Nie można gonić za szczęściem, bo można go nigdy nie dogonić. Warto łapać to szczęście w każdej chwili i wyściskać z niego ile się da. Warto też wiedzieć, co daje nam to szczęście, bo i co to w ogóle jest szczęście, bo jak można chwytać coś, co jest nieokreślone? Nawet jeśli to będziemy, nawet jeśli to będzie przy nas, to tego nie dostrzeżemy, bo niby jak, skoro nie wiemy, czym to szczęście jest. Nie istnieje coś takiego jak sekret szczęścia, podobnie jak nie istnieje cudowna dieta, która sprawdzałaby się bez wyjątku u wszystkich. Musimy wiedzieć, czym dla nas jest szczęście, by móc podjąć odpowiednie działania, które mają nas uszczęśliwić. Naukowcy i badacze, między innymi Ken Sheldon i Sonia Lyubomirsky, wraz ze swoimi studentami prowadzili badania, by uzyskać odpowiedź na pytania, jak stać się szczęśliwym człowiekiem. Jakie działania budujące szczęście są skuteczne, jaki jest ich mechanizm i dlaczego dają efekty. Wyniki tych eksperymentów pokazują, że wzniesienie się na wyższy poziom szczęścia jest możliwe, jeśli jest się na to dobrze przygotowanym. Potrzebna jest jednak do tego decyzja, że chcesz być w życiu szczęśliwym. Szczęście to jeden z najlepszych prezentów, jaki możesz podarować sobie i swoim bliskim. Szczęście jednak to nie uśmiech od losu, na który musimy czekać, aż nadejdzie. To nie jest coś, co musimy znaleźć. Doktor Sonia Lyubomirsky jest profesorem psychologii Uniwersytetu Kalifornijskiego i uważa, że szczęście można budować albo tworzyć, ponieważ z badań jasno wynika, że to my odpowiadamy za nasze szczęście. Tworzenie go jest w naszej mocy. Dlatego ważna jest decyzja o tym, że chcę być szczęśliwy, chcę być szczęśliwa. Jeszcze ważniejsze to przekonanie, że jest to możliwe i oczywiście świadomość, że wprowadzenie tego w życie wymaga od nas wysiłku, zaangażowania i samodyscypliny.
Ja pragnę poprzez ten materiał podzielić się z Tobą wiedzą, która może pomóc temu, kto tej wiedzy potrzebuje, kto chce zmienić coś. Jeśli tu jesteś i słuchasz, mam nadzieję, że chcesz dokonać zmian na lepsze i wierzę, że ten materiał będzie takim ziarenkiem, ziarenkiem, które zechcesz pielęgnować, by wykiełkowało. Kolejne fakty. Wiadomym jest, że poczucie bezsilności, kiedy jesteśmy w dołku życiowym lub w pułapce, bywa niszczące. Już same myśli zabierają nam moc i energię. W takich chwilach wydaje się, że żeby z tego wyjść, żeby wydostać się z tej pętli nieszczęścia, potrzeba wielkiej siły, energii i mocy. I tu dla takich osób dobra wiadomość. Praca, ten proces wychodzenia z kryzysu życiowego może się zacząć od maleńkich kroków, jednak wynagradzanych natychmiastowymi rezultata-, rezultatami. Profesor Martin Seligman z Uniwersytetu Pensylwanii przeprowadził bardzo ciekawe badanie. Tutaj zaraz Wam przeczytam z książki Wybierz swoje szczęście. Wpoił <clears throat> działania budujące szczęście grupie ludzi będących w głębokiej depresji. To byli pacjenci kwalifikujący się do kategorii najciężej dotkniętych depresją. Tych ludzi trudno było skłonić nawet do wstania z łóżka, ale mimo to poinstruowano ich, żeby wykonali proste ćwiczenie, które polegało na przypominaniu sobie i zapisywaniu trzech pozytywnych zdarzeń, jakie codziennie mają miejsce. Na przykład dziś zadzwoniła Joasia i powiedziała kilka miłych słów. Przeczytałem rozdział książki, którą polecił mi terapeuta. Dziś wreszcie wyszło słońce. W ciągu piętnastu dni uczestnicy tego eksperymentu zmienili kategorię depresji z ciężkiej na umiarkowaną, a dziewięćdziesiąt procent ucze-, dziewięćdziesiąt cztery procent uczestników odczuło ulgę. Jak widać na przykładzie tego eksperymentu, pierwsze kroki na drodze budowania szczęścia można podjąć natychmiast. Zaczynamy od zaakceptowania tego, że nasze pragnienie szczęścia nie jest jedynie pobożnym życzeniem. Budowanie szczęścia to bardzo ważny cel, który zawsze mamy prawo realizować i do którego osiągnięcia zawsze posiadamy niezbędne środki. Oczywiście warto zwrócić uwagę, że ktoś, kto jest, kto jest pod opieką lekarza i leczy się z depresji, nie ma nagle rzucać wszystkiego, bo nabrał przekonania, że sam zbuduje swoje szczęście. Decyzja o tym, że chcę działać, jest jak najbardziej słuszna, ważna, co nie znaczy, że nie potrzebujemy wsparcia. Wsparcie jest bardzo ważne i nie tylko w przypadku depresji. I kiedy potrzebujemy pomocy, warto z niej korzystać, czy wręcz o takie wsparcie poprosić. Dla tych osób, które zmagają się z depresją, autorka wspomnianej książki, ten cały swój program, który tam proponuje, E, uważa go jako terapię uzupełniającą, która pomoże szybciej i na dłużej uwolnić się z depresji. Dla tej grupy osób poświęciła osobny rozdział, do którego odsyłam Ciebie, jeśli borykasz się z tym wyzwaniem. Wybierz szczęście. No dobrze, przejdźmy do kolejnych faktów. Na pewno trudno jest uwierzyć, że bogactwo, piękno i zdrowie mają tylko krótkotrwały i ograniczony wpływ na uczucie szczęścia, ale dowody mówią same za siebie. Znacie osoby, które są bardzo bogate, a są nieszczęśliwe. Albo ludzi, którzy żyją od przysłowiowej wypłaty do wypłaty, ale uważają się za szczęśliwych. Piękna kobieta, która czuje się nieszczęśliwa. I ktoś oszpecony, kto potrafi żyć pełnią życia i dodatkowo wspierać innych, czerpiąc z tego moc i szczęście. Nick Vujicic, nie wiem, czy dobrze wypowiadam jego nazwisko, mam nadzieję, facet bez rąk i nóg, ma żonę, piękną, zdrową kobietę, dzieci, jest mówcą motywacyjnym i bądź można by mieć takie przekonanie, że powinien leżeć przykuty do łóżka i czekać, nie daj Boże, na śmierć, bo jak w takiej sytuacji żyć? A on żyje pełnią życia. Jak twierdzi, dokonał wyboru. Może być wściekły za to, czego nie ma, lub wdzięczny za to, co ma. Dodatkowo twierdzi, że trwałego szczęścia nie da się osiągnąć, idąc na skróty. Jeśli postawisz na chwilowe przyjemności, osiągniesz co najwyżej krótkotrwałe zadowolenie. Dzisiaj pocieszysz się zabawką, a jutro nie będzie już po niej śladu. Warto posłuchać sobie tego mówcy, polecam. Ale wróćmy do doktor Soni i jej książki. Autorka uważa, że jeśli zaakceptuje się fakt, że okoliczności życia nie są kluczem do odczuwania radości i dobrego samopoczucia, znacznie zwiększymy nasze szanse sukcesu w budowaniu szczęścia. Obok genów i okoliczności życiowych istnieje jeszcze jeden bardzo ważny czynnik szczęścia. Nasze zachowanie. Dlatego kluczem do szczęścia nie jest zmienianie naszego kodu genetycznego ani poprawianie okoliczności życiowych, czyli dążenie do bogactwa, bo ono zapewni mi szczęście, jak wygram w totolotka, będę miała górę pieniędzy, to będę szczęśliwa. Nie. Kluczem do szczęścia jest zmienianie naszych codziennych celowych działań. Odpowiedz sobie proszę na pytanie, co robisz, kiedy chcesz nauczyć się czegoś nowego? Na kim się wzorujesz? Na mistrzu w tej dziedzinie? Czy na kimś, kto nie ma o tym pojęcia? Dlatego naukowcy obserwowali ludzi bardzo szczęśliwych i nieszczęśliwych i eksperymentowali z nimi. Jeśli ja chcę być szczęśliwa, to wzoruję się na ludziach szczęśliwych. Jeśli chcę nauczyć się gry na pianinie, to będę się uczyła od kogoś, kto to potrafi. Mało tego, od kogoś, kto jest w tym dobry. Dlatego, do, dlatego doktor Sonia ze swoimi współpracownikami wyłonili schematy myślenia i zachowań przejawianych przez najszczęśliwszych uczestników ich eksperymentów.
Najszczęśliwsi ludzie co robią? Poświęcają bardzo wiele czasu rodzinie i przyjaciołom. Zgłębiają relacje z bliskimi i czerpią z tego wielką radość. Okazują wdzięczność za wszystko, co mają. Nie czują przy tym dyskomfortu. Często są pierwszymi, jeśli chodzi o niesienie pomocy. Optymist-, optymistycznie patrzą w przyszłość. Rozkoszują się przyjemnościami życia i starają się żyć bieżącą chwilą. Regularnie wykonują ćwiczenia fizyczne. Ambitnie i z zaangażowaniem realizują cele życiowe. Znoszą stres, kryzysy, a nawet tragedie. Są wybici z rytmu, co jest naturalne nie mniej niż ty czy ja, ale mają tajną broń. Są na tyle pewni i silni, mają takie w sobie przekonanie, że pokonują nawet duże trudności. Ja bym powiedziała, że poprzez swój wysiłek włożony, by codziennie zadbać o wymienione przed chwilą sfery życia, jakość naszego życia wzrasta, a poziom szczęścia idzie w górę. Oczywiście, jeśli podejmie się człowiek wyzwania, to na początku wszystko, co nowe, wydaje się trudne. Jednak warto, bo później jest już tylko łatwiej. Mało tego, skutki uboczne naszej pracy, myślę, są tutaj imponujące. I znowu wspomniana książka o tych skutkach ubocznych. Myślę, że warto to przeczytać. Wydaje się, że szczęście wpływa korzystnie na wszystkie aspekty życia. Generuje cenne produkty uboczne. Niestety niewielu z nas znajduje czas, żeby odkryć te korzyści i głęboko się nad nimi zastanowić. Szczęście to nie tylko doświadczanie radości i miłości, nie tylko zadowolenie, duma i chwile wzruszenia. To również wspaniałe skarby w innych aspektach życia. Większa energia, bardziej odporny system immunologiczny, większe zaangażowanie w pracę, lepsze relacje z ludźmi i lepsze zdrowie fizyczne oraz mentalne. Kiedy stajemy się szczęśliwsi, wzrastają nasza pewność siebie i samoocena. Nabieramy przekonania, że jesteśmy wartościowymi ludźmi i zasługujemy na szacunek. Ostatnią i zapewne najmniej docenianą korzyścią jest to, że nasze szczęście udziela się naszym partnerom i rodzinom, naszej społeczności i całemu społeczeństwu. Na koniec pozwolę sobie dla otuchy zacytować zdanie z książki Robina Sharmy. Wszystkie zmiany są trudne na początku, chaotyczne w trakcie i wspaniałe na końcu. Niebo na ziemi to stan ducha, a nie miejsce. Podróżuj często w świat zachwytu i magii. Kochani, życzę Wam szczęścia i jednocześnie, jeśli chcecie je budować razem ze mną, zapraszam na Facebook do dołączenia do mojej prywatnej grupy Zbuduj swoje szczęście. Oczywiście, jeśli podobał Ci się materiał, będę wdzięczna za łapkę w górę, subskrypcję bądź nawet udostępnienie, by jak najwięcej osób mogło mieć dostęp do tego materiału.
Życzę Ci miłego dnia, popołudnia i wieczoru, pełnego cudownych zdarzeń, uważności w dostrzeganiu najdrobniejszych chwil przyjemności i motywacji do działania, by podążać swoją drogą ku pięknym celom i być szczęśliwym. Powodzenia, pozdrawiam serdecznie.